Jeden węgorz. Słuchajcie, niestety nie mój. Dostaje lanie okrutne, po prostu. Tu mistrz siedzi obok i leje mnie jak może.
Nie chciałem.
O, wypróbujemy właśnie nowy pontonik. Będziemy coś zanęcać. Silniczek elektryczny, ale radzi sobie bardzo ładnie. Bardzo zgrabnie to wygląda. Później może spróbujemy na rzekę. Mamy obawy, ale... <laughs>
Jest nas dwóch, damy radę. Wróć.
Zostawiliśmy kluczyki od samochodu, żeby na razie czego na, w dole brzegu nas, w dole biegu rzeki nas odebrać. Moi drodzy, i znowu Mateusz jest z nami.
Dzień dobry.
Tym razem widzimy też Łukasza na, na pokładzie. No, to jest cała załoga oczywiście. Nasz, nasz majsterszef.
Jestem, jestem. Oczywiście.
Małe zwiedzanko. No i usiłujemy łapać rybki. Na razie efekt na dzień dzisiejszy. Oczywiście taki sobie. Jeden węgorz. Słuchajcie, niestety nie mój. Dostaje lanie okrutne. Po prostu tu mistrz siedzi obok i leje mnie jak może.
Nie chciałem.
<laughs> Każe, słuchajcie, wysyła mnie do miasta, żebym gdzieś pojechał, on wtedy łapie wszystko, no ale trudno. Tak bywa. Dobra, ale czekamy. E, może jakiś węgorz, e, może jakiś karp. Wszystko się okaże. Będziemy cierpliwi i będziemy czekać. O, będzie sztuka. Jest węgorzyk. Widać, ładnie się przewija. Jest węgorek. Jest, jest węgorzyk. I to ładny.
Ja pierdykam.
Weź podbierak, Mateusz. Bo ja nagrywam, to będzie mi ciężko. Uuu, taki fajny jest. Piękny.
Ładny może być, nie?
I ładny, ładny.
Zostaw ten ręcznik.
Jest ładny węgorek.
To mój pierwszy.
Po, po, po prostu mi... Wow, ale on jest ładny, piękny. No po prostu mistrz.
Do góry. Do góry. Nie. Mamy to!
No jest mistrz, jest mistrz. Bardzo ładny.
Dobra.
To tutaj będzie, tutaj będzie jeszcze gorzej.
Podejście drugie, próba utopienia znowu kamery. Zobaczymy, jak chłopcom idzie.
Patrz.
Chłopcy tutaj trenują.
Tu taty kryje. Nie bój się. Najgorzej. O, patrz, tu jest taki...
Ale to czujn, pod czujnym okiem taty jest rewelacyjnie po prostu.
Ręce na boki. Ręce.
Jest tu szkoła elegancka.
Ręce i ręce tak, Mati. I ono, nogami, jakbyś kopł.
Słuchajcie, woda ozonowana, więc mega, żaden chlor.
I ręce, ręce. Cały czas. Kopiesz. Dawaj, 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 chłopaki. Na boki. No.
O, Łukasz jak stary pływak.
Dawaj. Dawaj ręce. Machaj nogami.
Sprawdzimy pracę nóg. Wy widzieliście, my jeszcze nie. O, tu nasz ponurek znowu. Elegancko. Upał trzydzieści parę stopni. A my z brygadą w baseniku, słuchajcie, widzieliście, jak już Łukasz pięknie pływa. W sumie to drugi raz, pierwszy raz w życiu on płynął coś takiego. Więc bardzo fajnie, dla niego przeżycie mega.
Mam cały czas głowę. Yy,
No dla nas też jest fajnie. Na trzydzieści parę stopni w basenie.
nie dasz rady.
Niestety dziewczyny musiały zostać.
Dasz radę? To lepiej już w na
Pilnują dobytku, że tak powiem. <laughs>
Przeprawiamy się przez prom. Starodawny prom to jest? Jaki to prom, Marcinku, jest podpowiedz, no?
Znaczy nie wiem, czy to będzie bardzo starodawny prom, ale starodawny sposób jego pływania na pewno jest.
To na pewno.
Bo pływa bez silnika. Potrzebny jest mu tylko prąd wody do przepłynięcia. Fajna sprawa.
Zaraz zobaczymy.
Zobaczcie, jeszcze jesteśmy na tym samym promie, na którym płynęliśmy kiedyś motocyklem w zeszłym roku, a dzisiaj z załogą, z naszymi gośćmi niejako. Przepraszam, w Niemczech. Z familiarsami. Nie, nie, ja to tak skracam. <laughs> Family Travel. Travels, ale no u nas są familiarsi. <laughs> I płyniemy sobie tym razem z autem, promem. Na drugą stronę skracamy sobie drogę. Fajnie. Przeważnie te promy mają linę na dole i ta lina jest w wodzie, wtedy trzeba uważać, jak się przepływa, z której strony promu się przepływa. Zawsze się przepływa, pamiętajcie, za promem, nie przed. A ten ma yy, te liny u góry, zobaczcie. I nie ma problemu wtedy, że gdzie przepłynąć, tak? Yy, zawsze te liny są u góry. Tu można śmiało przepłynąć, tu duże statki nie przepływają, więc elegancko to przechodzi.
Po drugiej stronie czeka pan na przepłynięcie promu. No i jeszcze czekamy na pełne załadowanie. I za chwilę <laughs> będziemy odpływali. Jeszcze chwila i płyniemy. Wygląda na to, jakbyśmy płynęli.
No płetwę mi pokazuje. <laughs>
Kaczka nadziana w locie.
Nie no, piękna woda powinna tak pięknie brać teraz. A bociany już tu płynęły.
Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień. Tym razem obiad przygotowuje Marcin. To już ognisko się rozpala. Najmłodsza ekipa rozpala ognisko. Stół przygotowany. Marcin jest dzisiaj i D J-em, i kucharzem. Zobaczymy, co lepsze wyjdzie, czy D J-owanie mu, czy kucharzenie. Ale pewnie jedzenie będzie super, tak jak i wczorajsza e, kolacja.
Kolacja. Nie.
Wytnie się to. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kucharzy Marcin. E, dzisiaj mamy niedzielę. Piękny dzień. Odpoczynek i łowienie ryb. Próbujemy łowić kolejne węgorze. Wczoraj jeszcze tutaj za nami, e, tu za nami stały kampery, mnóstwo kamperów. Dzisiaj już wszystko pojechały. Praktycznie zostaliśmy na, na tym, na tej części e, portu sami. Niestety po drugiej stronie jeszcze inni ludzie siedzą, ale też pomału się zwijają. Tu nasze są nasze makarony, jamniki prawdopodobnie jakąś myszę <laughs> znalazły, e, więc nie odpuszczają, szukają. Tak jak i my nie odpuszczamy i próbujemy łowić nadal e, te węgorze nasze. Aczkolwiek mamy już kilkanaście sztuk na swoim koncie. Po drugiej stronie też mamy wędkarzy, gdzieś tutaj, o. E, ale z tego co widziałem, to skutek raczej marny. E, na Wezerze, na naszej rzece ruch dzisiaj olbrzymi, olbrzymi i statki, i motorówki, i prywatni e, przewoźnicy e, pływają i w lewo, i w prawo, i pod prąd, i z prądem. Niedziela raczej aktywna u naszych przyjaciół z, e, w Niemczech. E, zobaczcie sami, jak wygląda sytuacja obecnie. A, aktualnie nie ma nikogo na, na rzece. Mamy po drugiej stronie jeszcze sporo, sporo, sporo przyczep kempingowych. I tak nam mija pomalutku niedziela. Chodźcie, chodźcie za nami, moi drodzy.
Ja i Marcin robimy coś dzisiaj wyjątkowo. Robimy coś wyjątkowo. Tam jest Marcin, już płynie. Eee, próbujemy wpłynąć na rzekę Wezerę, gdzie jest bardzo mocny i szybki nurt. Zobaczymy, czy silnik elektryczny da radę. Chodźcie, chodźcie z nami. Gdyby coś się nie udało, mamy dwie kamery. My wszystko będziemy dokumentowali, jak to nam pójdzie. Chodź Marcin, chodź. Przystopuj trochę, Marcin. Chodźcie, chodźcie, zobaczcie, Marcin się tutaj szykuje już do płynięcia na, na rzekę. Jest to bardzo niebezpieczna operacja. Nawet T V N i Discovery nie nagrywało nigdy takiej, takich numerów. Jesteśmy pierwsi tutaj.
Wyciągaj, wyciągaj cały nurt i da się radę. A.
Wróciło to nam rację, ale poczekaj, nie ruszaj, nie chciałeś w stanie ściągnąć?
No.
Na spokojnie. Dobra. Od, odbij trochę do rzeki. Daj się porwać chwilę, jak się dopiero porywa cię już.
Teraz tak, powoli.
Jakby co? Poczekaj.
A, na razie nie ma nurtu.
No dobra.
Dobra, spróbujemy.
No. Masz zapas mocy?
Ledwo gazu dałem.
Teraz? A wybierz mi tam.
Dobra, teraz zrobimy, żeby, wiesz, trochę dalej mieć ten. Widzę, że bez żadnego problemu. Tak mi się wydaje. Spróbuję bardziej motorowy.
Ale jeszcze mi ucieknij trochę dalej.
No.
No ale coś słabo.
Albo taki prąd.
Teraz lepiej.
Znaczy wiesz, na pewno będzie wolno. To ja spróbuję tak zrobić, żeby...
Na pewno będzie wolno, ale da radę.
No a wejdź teraz do portu normalnie, bez problemu?
No.
Do portu wejście? Eee, spokojnie.
Bez żadnego problemu, ja myślę.
Na piwo popłyniemy. Na mięciutko. Wolno, bo wolno, ale idzie. Tak się kończą nasze pomysły, moi drodzy. E, nasz pomysł wyszedł sukcesem, udał się sukcesem. Otóż Marcin popłynął już bez asekuracji. Lina została w pełni mnie na brzegu. Więc ponton i silnik daje radę. Zobaczymy, jeszcze poczekam chwilę na niego. Zobaczymy, gdzie on tam popłynął. Ale po wezerze już śmiga. Zobaczcie zresztą sami. Pięknie. W tą stronę to super.
Prądem lepiej trochę pływa.
Tak, z prądem lepiej, zdecydowanie lepiej. I co, Marcin, jakiś komentarz?
Myślę, że możemy płynąć do baru na piwo na drugą stronę.
Oczywiście. Dobra, to tymczasem.